Mi się wydaje, że ten, kto mówi, że jestem nieudacznikiem, sam jest nieudacznikiem. Bo tylko słabi ludzie próbują się dowartościać na innych. A mam dziewczynę, źle nie zarabiam, mam działalność gospodarczą, jestem przedsiębiorcą. Tylko słabi ludzie mają potrzebę powiedzieć komuś, że są tacy śmacy i owacy, że są chujowi, bezwartościowi. O kurwa!
Tread carefully.
Ja pierdolę!
Target marked.
Nie wiem, szerszeń albo jakaś potężna osa mi wleciała do pokoju. A ja się panicznie boję. Szerszeni, os, wszystkiego. Ja nie, u- ja nie chcę grać Shenem, no nie da się z ludźmi dogadać, no. Klikam R-kę, Vel'Kozan fleszuje. Ja po prostu nie mogę grać na tym poziomie. Ja muszę mieć ludzi, którzy reagują trochę lepiej, no. Nie chcę obwiniać Vel'Koza teraz, ale dostał R-kę, pół sekundy później fleszuje, no. Mielibyśmy tu trzech, on miał R-kę, wszystkich byśmy tu zabili.
Immediately.
Nie trafiłem. Taunta, ja pierdolę! Uuuu!
Tread carefully.
Ty. Kurwa, dwieście I Q? Bo jest to taka emotka, nie że jakaś e, celująca we mnie, tylko no taka, no nie chcę jej. Bo zaczynam coś robić, poleci P P W i takie, no dobra, jebać, no. No a, a tak nie chcę, jeśli odpierdalam coś głupiego, to chcę to dokończyć. To jest na waszą korzyść. Masz posturę jak dinozaur. Nie wiem, co odpowiedzieć na, na ten pocisk, szczerze. Bo, no nie wiem. Chłop mi pisze, że mam posturę jak dinozaur i nie wiem, co powiedzieć. Myślę, jak mu dojechać, dosrać. I nie mam pomysłu.
Jakby skomitowany, nie?
Ty no nadal nie ma H P.
No ja widzę tego wave'a i imo ciężko będzie, ale to graj po
Ty no co jest?
Co?
prostu, nie?
Our... Our Fiora can't hit turrets.
Patrzcie na screena, <laughs> co to jest?
Pokaż.
No wysłałem, nie mogę stargetować, nie widzę H P.
Ty, co jest kurwa?
Czekam.
Ja pierdolę, czy my możemy grać na normalnym kurwa tiarze, a nie na takim popierdoleńcu jebanym? Co tu się kurwa dzieje?
A, bo ty masz koreańską
Patrz, to Mariana.
Też niby.
Patrz Ariana?
Tepuję. Same możliwe, że gdzieś tepnął.
Muszę cofnąć.
Tu.
Jestem na Makaju.
Korea Fiora!
No skończymy?
No i elegancko, trzy na pięć, kurwa, nice bot lane.
Yy, nasz, nie?
Topem?
Ej, nie, serio, próbowałem słuchać tego, ale to jest takie gówno. Nie ma nic gorszego od Sana. O! Ale kurwa, ale bym sobie chipa jakąś polizał. Dzisiaj na czarno.
Fajnie, że lubisz, ale ja nie przepadam.
Idę, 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 idę. Idę. Możemy, mają rany.
O kurwa.
O kurwa, stary.
A zrobimy to? Tego jednego czerwiaka?
Kamila, Kamila idzie, Kamila idzie. Kamila idzie.
Dobra, nie, nie, nie wiem, nie wiem, nie, bo wiesz co, był tutaj Bart. Trochę kusiło, żeby zrobić cokolwiek. Ten nauka to lubię, tam się chuja zna. Zaprawia, zaprasza jakichś ekspertów nic nie wartych.
Ej, dzisiaj Oliwii nie ma.
Jest istotny dla zdrowia psychicznego i dobrego snu.
Ej, nie ma Oliwii, bo ona pojechała y, ten, na, na deala do, do Gdańska, zamulek, nie? Chcesz kurwa wpaść i weźmiemy O G-Mana?
Co to jest O G
Po, podobno po tym tak kuta stary puchniesz, się kurwa nie da wytrzymać.
Ale to no mamy się nawzajem ruchać, czy co?
No kurwa, no jak to, jak, jak wiatr zawieje.
Ja, ja mogę wziąć
Ona wraca i... Nie poznaj swojego taty, nie? Nigdy.
Nie.
Stawaj.
A, śmieszny zamułek.
<laughs> Ale co, jest serio czy nie?
No serio.
Tak. Kurwa, ej, dobra, przepraszam. Myślałem, że...
Nie no, się śmiejesz taki koleś.
Co robimy z tymi grafcami, co robimy z tymi grafcami, co robimy z tymi grafcami?
No możemy teraz jechać w nie, Rynek to nie ma w ulti, Elisa ma jeszcze tempo.
Ej, będzie tu Maciek za niedługo.
Ja nie zrobiłem tego świadomie, kurwa.
A nie zagramy Riven.
Dobry jak siedzi, to jest zajebiste teraz.
Stary,
Dobra, ja spierdalam, panowie. Trzymajcie się.
Da, dara, dara, Makuk, dzięki, że byłeś.
No, no, fuck.
Dzięks.
Siema, Kuk.
Trzymaj się, Makuk.
Trenerze, co myślisz? No nie wiem, kurwa, co powiedzieć, no.
Dobra, bez flesza.
Pierdałem się na flankę.
T P, T P na plecy, T P na plecy, flesza.
Pójdźcie.
Ja mam zero.
To, to nie jest...
Nie jest kurwa takie dobre, nie?
No.
Nie mam.
Dobra, zagrajmy pod Drake'a, bo cały czas pod killa gramy, nie pod obiektywy.
Nie, nie pod killa.
Nie, to, to, było, to było okej chyba.
Powaliśmy,
Tylko po... Nie powinien komentować tak.
Ale gdzie, że tu czy tu?
Tu.
Dobra.
No możesz tą Szaku coś zrobić, bo ja zaraz umrę. Idiota jebany. Boże, dobra, kurwa! Skończmy tę grę jebaną, no. Pierdolę, no ile można... Jezu! Mm.
Kurwa, wziąłem E. Jestem martwy, ale jeden za... Czemu nie odpaliłem potki? Bez dwóch summonerów. Co ja odpierdalam? Co ja kurwa robię?
Że miał kurwa mana ten knock-up jebany. I to Erka Jinx powinna lecieć, a Jinx mnie totalnie wyjebane jaja. A kurwa kurwa. Dobra, gasz tego repa. Rozgrzewkowa gierka.
Będzie słynny Montage.
No ja pierdolę. I... O kurwa. No ale jest niesamowite na tym klecie, Boże. Oh my god.
Ja pierdolę.